Witam, witam. Mamy ostatnie Keno, jeżeli chodzi o taką tutaj kombinację jak jeden zakład na 25 losowań. Dzisiaj ósemka. Oby było dobrze. Mamy na chybił bez mnożnika, stawka podstawowa, wkład 5 dyszek. No i tyle, będzie 25 tabelek. Zobaczymy, czy pójdzie lepiej niż dziewiątka i dziesiątka. Choć właśnie mamy nieco utrudnione zadanie, ponieważ mamy o jedną liczbę mniej niż w przypadku 9, wiadomo, ale też do minimum potrzeba nam co najmniej 4 liczb, a jedną mamy jakby odjętą, więc niby, jeżeli chodzi teoretycznie, gorzej niż dziewiątka. Ale też chociaż płacą za to, że nic tutaj nie wpada, no to mamy wtedy 2 złote. Ale liczmy, żeby tutaj wpadło jak najwięcej. Ósemki zaskakują czasami w Keno i chyba w ósemkach najlepiej mi szło, więc już zaczynamy, bo jestem sama ciekawa, jak to pójdzie. No to czas zacząć. Tabelka zaczynająca i tutaj właśnie na 8 zakładów mam jedną tabelkę inną niż w tych pozostałych, bo tamte weszły po prostu na kolejne losowanie, a to zostało na tym innym. Ale to nie jest takie istotne. 12 nie ma, 16 nie mamy, kolejna nie wpada, tej też nie mamy, 48 nie ma, kolejnej nie ma, nie mamy i o, niestety mamy ostatnią. A już myślałam, że będzie 2 złote tylko dlatego, że nic tutaj nie będzie, no ale popsuła nam to ta ostatnia liczba. Ale jeszcze dużo losowań, więc uwaga, właśnie kolejne losowanie. 12 nie ma, 16 nie ma, tak obokowo lecimy. O właśnie, obokowo 30 też. <laughs> Ale tu chociaż mamy 33, to jedna jest. 48 nie ma, tutaj ta już jest, mamy dwie, a dwie ostatnie nie pojawiają się. No to dwie, o dwie za mało, albo też o dwie za dużo. Kolejne losowanie. 12 nie mamy, 16 też nie. 30 nie ma, 33 pojawia się. 48 nie widzę, żeby było, nie ma, tej też nie ma. Ostatnie dwie, ta jest, ale ostatnie nie było, to też chyba tylko dwie. Tylko dwie.
Kolejna tabelka, kolejne losowanie leci i patrzymy. Dwunastki nie mamy, 16 nie ma, 30 nie ma, 33 też nie, 48 nie ma, ale tu niestety pojawia się 49, a dwie ostatnie, no właśnie nie ma, więc była szansa na to, żeby tutaj wpadło 2 złote. Kolejne losowanie. 12 mamy, dobrze. 16 nie ma. 30 nie ma. 33 też nie. 48 nie ma. A te liczby nawet jakby były, ale i tak nie ma, to nie mamy. Znaczy, jakby te trzy ostatnie były, to byłaby szansa, bo przecież była dwunastka. Zapomniałam, że była dwunastka. No ale niestety finalnie nie ma. Kolejne losowanie. 12 mamy, 16 nie ma, 30 jest, mamy dwie. Kolejna nie pojawia się. Tych nie mamy. 57 jest, a ostatnia też. No to zabrakło jednej, żeby tutaj coś było. Kolejne losowanie. 12 nie ma, 16 jest, 30 nie ma, 33 też nie, 48 nie ma, następnej nie ma. Nie mamy szans, bo tutaj nie pojawiają się te ostatnie liczby. Kolejna tabelka. Dwunastki nie ma, 16 też nie. Nie ma, nie ma. O, tutaj mamy 48, 49 nie ma, więc widzimy na tym etapie, że nie mamy szans. A też było blisko do tego, chociaż nie, bo tutaj też ostatnia się pojawiła, więc były dwie liczby. Kolejne losowanie. Dwunastki nie widać, szesnastki też nie, 30 jest. Mamy kolejną, mamy dwie. Ale 48 nie ma, kolejnej nie ma. I czy będzie coś? Nie, nie ma. Ostatnich nie było. Też tylko dwie. Kolejne losowanie. Nie mamy dwunastki, nie ma 16. 30 nie pojawia się. 33 też nie. 48 jest, mamy jedną i mamy obok kolejną. Ale jeżeli nie mamy tej liczby, no to nic nam się nie uda, mimo że pojawiła się ostatnia. Były tylko 3, jednej zabrakło.
Kolejne losowanie. 12 nie pojawia się. 16 mamy. Oby tak dalej, więc tak, 30 nie ma, ale mamy 33, mamy dwie. Ale widzimy, że jakaś dziwna tabelka, bo szybko poszło do tych wysokich liczb, a my tego nie mamy. Skończyliśmy na dwóch. Szkoda, mogłoby coś z tego być. Kolejna tabelka. Dwunastki nie ma, 16 nie ma. O, tutaj już widzę, że tych liczb nie ma. Tutaj pojawia się dopiero 49, kolejna też. Były dwie. Więc czasami od razu widać, że nie ma szans, więc trzeba iść dalej. A więc kolejna tabelka leci. Dwunastki nie mamy, 16 też nie. 30 nie ma, ale 33 już jest. Niestety te odpadają. Na to wygląda, że niepotrzebnie pojawiła nam się ta liczba, bo popsuła. Coś w ogóle nic nam nie wpada. Zauważyliście to? Aż zaczynam się już obawiać. Kolejne losowanie. 12 mamy, 16 nie, 30 nie ma, 33 jest. Mamy dwie. 48 nie ma, mamy trzecią. Tej nie ma, a ostatnia no w końcu 2 złote, ale jest. Chociaż coś będzie, bo jakby tak dalej szło bez niczego, to słabo, słabo. Tutaj kolejne. 12 mamy, 16 też, mamy dwie. No to może 30 nie ma, 33 też nie. Tej nie mamy, kolejnej nie mamy, nie ma i nie ma. Fajnie się zaczynało, ale to tylko tak wyglądało. Kolejne losowanie, kolejna tabelka. Dwunastki nie ma, 16 też nie ma. Mamy liczbę 30. Kolejna nie pojawia się z tego, co widzę. O, mamy kolejną, 48, mamy dwie. O, i mamy trzecią. O, mamy czwartą. No i na tym kończymy, ale chociaż 2 złote. Kolejne losowanie. I tak, dwunastki nie ma, 16 nie ma, 30 nie ma, 33 też nie, 48 mamy jedną, 49 nie ma, 57 nie i ostatnia nie. To szkoda, że pojawiła się ta jedna, ale jak musieli, no to niech już tak będzie. Kolejne losowanie. Dwunastki nie ma, 16 nie ma. Kolejna liczba 30 też nie ma, kolejnej nie mamy. Mamy 48, kolejnej nie ma. Aha, to znów nam dali niepotrzebnie jedną liczbę. Oj, to Keno. Czas na kolejne losowanie. Leci kolejna tabelka. 12 mamy, 16 nie ma. 30 nie ma. Mamy liczbę 33, no to mamy dwie. 48 mamy i mamy kolejną, więc minimum. Uwaga, czy będą te ostatnie dwie? No nie. Więc minimum zapisuję. Czas na kolejną tabelkę i niedługo kończymy. 12 nie ma, 16 też nie ma, 30 nie ma, mamy liczbę 33. O, i 48 też. 49 nie ma, ostatnie dwie nie pojawiają się, tylko dwie. Czas na kolejną tabelkę. Nie wiem, czy ten kupon mi tutaj ucieka. Tak powiem Wam, że mi chyba ucieka. No to kolejna tabelka. 12 nie ma, 16 też nie. Mamy liczbę 30. 33 nie ma. Kolejna pojawia się. Mamy dwie. I niestety na dwóch kończymy. Kolejna tabelka, kolejne losowanie. Dwunastki nie mamy, 16 też nie ma. 30 mamy. Kolejna nie pojawia się za to. Mamy 48, mamy dwie. A pozostałe nie pojawiają się, więc też tylko dwie. O dwie za dużo, o dwie za mało. Kolejne losowanie. Dwunastkę mamy, 16 nie ma, 30 nie ma, 33 mamy, no to mamy dwie. Mamy trzecią, czwartej póki co nie widzę, chyba że to ostatnie. Tak, udało się. Minimum jest. I już kończymy. Ostatnie dwa losowania. Dwunastki nie ma, 16 jest, 30 mamy, no to mamy dwie. Mamy 33, dobrze. 48 za to nie ma, ale 49 wpadło, a ostatnich dwóch nie ma, więc kolejne minimum.
Kolejne minimum wpadło. Uwaga, czas na ostatnią tabelkę. 12 jest, 16 nie ma. 30 jest, mamy dwie. O, mamy kolejną. 48 nie ma, tej nie ma. No i te dwie ostatnie niestety nie pojawiają się, więc niczego tutaj nie dodajemy. Kończymy tak jak kończymy. Wychodzi na to, że niestety 8 też tutaj się nie spisało, ale zobaczymy, ile mamy łącznie. A więc z 8 mamy tylko dyszkę. Chyba że akurat się gdzieś pomyliłam, nie wiem, powiem Wam, że takie nagrywanie na zapas nieco jest ciężkie, ponieważ same te liczby już się mylą i też nie jestem pewna, czy gdzieś tam czegoś nie pomyliłam, ale tak jak właśnie wcześniej już kiedyś wspominałam, gdyby to były pomyłki, to chyba delikatne, takie większe, chyba więcej liczb to bym wyłapała. Jakby coś, to przy montażu będę też skupiać się i oglądać te tabelki i wtedy jak coś będzie nie tak, to Wam napiszę, ale może akurat nie było pomyłki, wszystko się okaże. No to wychodzi na to, że tutaj dyszka, no to aż 40 zł na minusie by wychodziło, a to najsłabiej wyszło. Na to wygląda, że dyszka najlepiej wyszła. Tak. A liczyłam na tą ósemkę, a jednak ósemka poszła słabo. No chyba że właśnie tak jak mówię, coś pomyliłam, ale nie sądzę. Może znając Keno, wszystko jest właśnie możliwe, że tylko tyle nam tutaj dali. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że fajnie się bawiliście. 25 tabelek to jest dużo, więc można było zobaczyć, jak te liczby się układają w danych losowaniach. Dziękuję Wam za obecność, za łapki, za nowe subiki. Zawsze to motywuje, żeby dalej nagrywać, więc dziękuję i pa!